Em, A co pan myśli o następcach?
Bardzo źle myślę. Są...
Obu generałów to jest pan generał Kukuła i pan generał Klisz.
Oni...
Dzisiaj powołani przez prezydenta.
Skąd oni się wzięli? Oni się wzięli z W O T u. Obiecywali, że do dwa tysiące dziewiętnastego roku w W O T będzie pięćdziesiąt trzy tysiące żołnierzy, z czego trzy i pół tysiąca zawodowych. Nie dowieźli tego. To miało być w dziewiętnastym, a do teraz mamy trzydzieści pięć tysięcy zaledwie, z czego...
Ale to chyba też niezły wynik, trzydzieści pięć tysięcy.
Ale miało być pięćdziesiąt trzy, a mamy i to w dziewiętnastym, a mamy końcówkę dwudziestego trzeciego. Miało być tylko trzy i pół tysiąca zawodowych, jest siedem i pół tysiąca zawodowych. Nie wyrobili się w terminie, nie wyrobili się w budżecie, nie spełnili żadnych celów, które zakładali i dostali taki awans. Co więcej, ani jeden, ani drugi nigdy nie dowodził brygadą, nigdy nie dowodził dywizją, nigdy nie był nawet w sztabie dużej jednostki. To, co łączy tych dwóch panów, to to, że są bardzo ulegli politycznie PiSowi. Poprzedni generałowie, chociaż mieli odwagę, żeby milczeć, w momencie, w którym PiS robił straszne rzeczy, nie odzywali się, brali to na klatę, chociażby ta sprawa rakiety pod Bydgoszczą. A ci dwaj, jak im się powie, że polski lotnik poleci nawet na drzwiach od stodoły, to powiedzą, powiedzą oczywiście polecimy.